Moi kochani, dzisiejszy temat będzie trudny, będzie bolesny, ale będzie nas również motywował i na samym końcu tego filmu będzie nam dużo, dużo lepiej. A dzisiaj pomówimy o tym, dlaczego po zakończonej relacji osoba narcystyczna chce, żebyśmy to my pierwsi wyciągnęli rękę na zgodę i do czego jest zdolna, aby nakłonić nas, wręcz zmusić do takiego zachowania. Przeprowadzono badania naukowe i z tych badań rzeczywiście wyszło, że narcyz bardzo szybko czuje rozczarowanie. I to jest też człowiek, który chce, żeby partner czy partnerka był, była idealna. Życie ma być idealne, miłość ma być idealna. I jeżeli tam jest tylko jakiś mały zgrzyt, to od razu właśnie czuje rozczarowanie i wręcz taki zawód, czuje się oszukany czy oszukana, że jak to tak, miało być inaczej. I zaczyna oczywiście oskarżać o to ciebie. Jest to też człowiek, który nie potrafi wziąć odpowiedzialności za swoje wybory, czyli to jest zawsze czyjaś wina, nigdy jego czy jej. I dlatego też taka osoba uwielbia rozstania. I są takie relacje, w których te rozstania są naprawdę po każdej mm, jakiejś sprzeczce czy awanturze. Luty, godzina tam, nie wiem, dwudziesta trzecia, wczoraj planowali jeszcze ślub, a dzisiaj do widzenia, masz się pakować i won. Wszystko jedno, czy tam chodzą autobusy, czy ty jesteś samochodem, czy nie jesteś samochodem, koniec. Ciebie ma nie być tutaj. Dlatego też w momencie, kiedy planujesz relację z kimś, to bardzo ważne jest, najważniejsze, żeby w ogóle zaobserwować, czy z tym człowiekiem da się tą relację zbudować. Czy to jest człowiek, z którym tą relację można zbudować głęboką, prawdziwą, taką, która przetrwa wiele, wiele, wiele lat. Dlatego, że przecież są ludzie, dla których dom, rodzina to jest fundament. Na zewnątrz będzie się waliło, paliło, ale w domu na niego czy na nią czekają. Tam są ludzie, którzy wspierają, którzy kochają. Czy zawsze jest idealnie? No nie, nie zawsze jest idealnie, bo ludzie nie są idealni, my też nie jesteśmy idealni. Ale to jest człowiek, który jest zaangażowany, który chce twojego dobra i ty też jesteś zaangażowany czy zaangażowana i chcesz jego czy jej dobra. I często jest tak, że ludziom niestety jest za dobrze i potrafią pomylić taką stabilizację Z rutyną, z nudą. I o tym mówił też nasz polski naukowiec, profesor Wojciszke. Polecam bardzo jego książki, że często jest tak, że na przykład mężczyznę tam latami po pracy wita zapach muffinków i żona, która wie, że on po tej pracy będzie pił herbatę, więc mu robi herbatę i pyta się go, jak było w pracy. I takiemu człowiekowi może to się po jakimś czasie znudzić i on będzie szukał sobie y, jakichś fajerwerków po, mm, no, po, poza tą relacją. Dlatego, że tam jest kochanka, tam jest wieczna zabawa z tą kochanką, tam są, nie wiem, szpilki lateks, a żoną na przykład nie było. I dopiero jak ta relacja z żoną niestety przez tą kochankę się zakończy, z kochanką zaczyna się normalne życie, to się okazuje, że to życie jest takie, takie jak z tą żoną. To jest po prostu rzeczywistość. Nie zawsze jest fajnie, nie zawsze jest zabawa, jest różnie. Ale właśnie najważniejsza jest ta głęboka, prawdziwa więź, to, że ty w domu masz przyjaciela. A żonę też można ubrać w takie lateksy, też można ubrać w szpilki. Też może być fajnie. Z rutyną trzeba walczyć, a nie poddawać się tej rutynie i szukać czegoś na, na zewnątrz. I to tak samo właśnie w rodzinie, w dalszej rodzinie mojego partnera też była taka, taki przypadek. Jego kuzyn daleki pracuje w policji i miał taką kobietę, która mu przynosiła kanapki do, na komisariat. I on się w ogóle znudził tym, bo to było nudne. I wziął sobie femme fatale. No i ma z tą femme fatale już dwadzieścia pięć lat przygody. Oni są już dawno po rozwodzie, bo oni się prawie od razu rozwiedli. Ona też prawie od razu zaszła w ciążę i największą ofiarą w ogóle tego, co się dzieje, no to było i jest ich dziecko. Teraz to już jest dorosły chłopak, który się wyprowadził, ale on z tą matką niestety no, przeżył bardzo, bardzo dużo złego. Także to się w ten sposób kończy. No i zresztą ten daleki kuzyn mojego partnera również przeszedł bardzo, bardzo dużo złego. To kobiety też się mogą w ten sposób za-, zachowywać, też mogą szukać wrażeń poza relacją. Także dlatego, kochani, jeżeli macie stabilną relację, człowieka, który kocha, człowieka, który wspiera, to warto jest takiego człowieka docenić, podziękować i ukochać. A drugą stroną medalu są właśnie nasi narcyzi. To jak niektórzy siedzą na beczce z prochem. Nigdy nie wiadomo, co tam się stanie. I kiedy dochodzi po raz kolejny do takiego rozstania, albo może było jedno, ale takie konkretne, to takiemu człowiekowi bardzo zależy, żebyś to właśnie ty pierwszy się odezwał albo odezwała. A dlaczego? A dlatego, moi kochani, że jeżeli to ty się odezwiesz, to znaczy, że narcyz nie był taki zły, bo gdyby był taki zły albo taka zła, to przecież byś się nie odezwał albo nie odezwała.
I nawet kiedy do siebie wrócicie, to jest zagwarantowane, że będzie to użyte przeciwko tobie. Sama chciałaś, albo sam chciałeś, no i koniec. Nie ma dyskusji. Po drugie, nieprawdopodobny zastrzyk zasobu, ten pościg. Narcyz ci ucieka, a ty próbujesz złapać jak rybę i się tylko wyślizguje. Zobaczcie, jaki mężczyzna albo jaka kobieta robi z tobą co chce, a ty i tak go pragniesz albo jej pragniesz. Idealne źródło zasobu. Idealny były partner albo była partnerka. No on dalej mnie chce, albo ona dalej mnie chce. I narcyz tego pościgu nie zakończy. Tylko i wyłącznie ty możesz zakończyć i po prostu przestać tego człowieka gonić. I koniec. Powiedzieć, dobra, spadaj. Koniec. No bo dlaczego ktoś ma niszczyć twoje jedyne życie? A żyć trzeba. Po trzecie, jeszcze fantazję. Na przykład ty, jak już jesteśmy przy tym lateksie, to zakładasz ten lateks, zakładasz szpilki i idziesz do swojego byłego, gdzieś tam kręcisz się ko- koło jego pracy. I później jedziecie do niego i godzicie się jak nigdy. Albo ty jedziesz po swoją byłą i, i też jedziecie do niej i robicie to samo. Jeżeli popełnisz któryś z tych błędów, to jest zagwarantowane, że następnym razem dostaniesz to samo albo jeszcze gorzej. Chciałam powiedzieć lepiej, ale w sumie gorzej. Dlatego, że ty pozytywnie wzmacniasz negatywne zachowanie takiego człowieka i pokazujesz, że z tobą można zrobić wszystko, a ty z tym nie zrobisz nic. A taki człowiek może cię podjudzać do tego typu zachowania na przeróżne sposoby. Może na przykład wystawiać fotografie na, w mediach społecznościowych, pokazując, że jest na przykład tak bardzo szczęśliwy, szczęśliwa, albo jakieś takie pikantne zdjęcia, żebyś zatęsknił, jeżeli to jest jakaś była narcyzka, taka femme fatale, jak tam u, u tego kuzyna dalekiego. Może zamawiać coś na twoje nazwisko, na twój adres. Może używać twojego adresu mailowego do jakiejś subskrypcji. Może się kontaktować z tobą przez osoby trzecie, że na przykład coś masz jego albo jej. Sposobów jest bardzo dużo. Już jak macie wspólne dzieci, no to już jest w ogóle prosta sprawa. To będzie atakować właśnie przez te dzieci. Także na to należy koniecznie zwrócić uwagę. Moi kochani, nie zasługujemy, żeby nas w ten sposób traktowano. W pewnym momencie my musimy te drzwi domknąć i podjąć decyzję, że y, kończymy to. To jest nasza decyzja.
Dlatego, że narcyz albo narcyzka nigdy tych drzwi nie domkną i chcą, żebyśmy właśnie analizowali tą sytuację od początku i od początku, co zrobiliśmy źle, co poszło nie tak. Bo przecież na samym początku tej relacji, jeszcze cofnijmy się, tam pokazano nam, jakby mogło być. Więc bardzo często my też mamy taką nadzieję, że może jeszcze nie wszystko stracone. Że może kiedyś jeszcze będzie tak, jak było tam kiedyś, gdzieś tam na początku. Tak jakby nam dali do powąchania czekoladkę i ten zapach jest taki słodki, no i teraz nam zabierają tą czekoladkę. No jak to? Nie, daj, ja już, ja już, ja już ją chcę. A człowiek właśnie po takiej relacji, gdzie był w takim nieprawdopodobnym, niesamowitym młynie tych emocji, gdzie było tyle bólu, tyle manipulacji i raptem paf i wszystko się kończy. I ty masz właśnie ten taki nieprawdopodobny znak zapytania nad swoją głową. Jak to? I to wszystko? I chciałbyś albo chciałabyś jakiegoś wyjaśnienia. Dlaczego? No ale tego wyjaśnienia nie dostaniesz, bo to są właśnie te niedomknięte drzwi. I przez te niedomknięte drzwi łatwo jest się wślizgnąć do twojego życia i jeszcze raz rozpocząć to, co było do tej pory. Także tak, kochani, my domykamy drzwi, my decydujemy, nasza świadoma decyzja, że właśnie koniec, nie zasługujemy, żeby nas w ten sposób traktować. Moi kochani, ja Was serdecznie całuję, pozdrawiam. Kto ma taką ochotę, to zapraszam serdecznie na konsultacje. Komentujcie, dlatego że pomagamy w ten sposób ludziom, którzy dalej tkwią w takich sytuacjach i nie widzą wyjścia. Także tak, kochani, pozdrawiam, całuję i papa.